Maurycy Polaski, Mój przekaz dnia.
Dzień dobry kochanemu Państwu. Powróciłem z turnieju tenisowego. Łokieć, no, no, no łokieć, nie, nie miałem szans, żeby kontynuować, natomiast towarzysko cudownie. Teraz za chwilę znowu wyjeżdżam, więc będziecie Państwo mieli transmisję z różnych miejsc na świecie. <laughs> Może bardziej w Polsce niż na świecie. Proszę Państwa, na pewno usychają Państwo z tęsknoty za kuplecikami ciotki Dorotki. No to ja nie mogę stanąć okoniem i, no i poruszone dzisiaj zostaną przez, przez ciotkę sprawy związane z panem Jarosławem K. i panem Radomirem W. No, takie pewnie Państwo wiedzą, ja nie chcę zdradzać wszystkiego, ale będzie również o nowym panu prezydencie, o starym panu prezydencie, aczkolwiek przecież młodym duchem, oraz o sondażach partyjnych. No, jak jest, no to wszyscy Państwo pewnie też wiedzą, a jeżeli ktoś nie wie, to zapraszam na kupleciki ciotki Dorotki numer trzydzieści siedem. Jak mawiała ciotka Dorotka, będzie pierwsza zwrotka. W kontekście Radomira pan Jarek ustanawia obyczaj nowy, żeby z chamami nie rozmawiać. To jak wyjaśnić, że się dość regularnie składa, że z panem Jarosławem ktokolwiek jeszcze gada. Jak mawiała ciotka Dorotka, będzie druga zwrotka. Obiecał pan Nawrocki pierwszego dnia sześć ustaw, lecz słowa nie dotrzymał. Projektów lista pusta. Nie dziwię mu się wcale, obietnic lista tania i służy do wygrania, nie do dotrzymywania. Jak mawiała ciotka Dorotka, będzie trzecia zwrotka. Podobno Andrzej Duda ma na robotę sposób, do M K O L pójdzie miażdżącą liczbą głosów. Tak mówią w kuluarach, ciekawość ludzi zżera, coś głosu tylko dziwnie Agata nie zabiera. Jak mawiała ciotka Dorotka, będzie czwarta zwrotka. Sondaże procentowe wskazują nam wymowni, Kamysza partia leży i leży też Hołowni. Runęła trzecia droga, więc jasne niby słońce, jak trudno dwóm facetom jest związać koniec z końcem. Jak mawiał wujek Zaskroniec, teraz będzie koniec.
No i od ciotki Dorotki to by było na tyle, jak mawiał profesor Jan Tadeusz Stanisławski. Nie wiem, czy ktoś z Państwa zastanawiał się, <laughs> jak okrutnie niepoprawne i gramatyczne jest to sformułowanie i to by było na tyle. No ale wymknęło się z kanonów poprawności i być może dlatego zostało przez wszystkich zaakceptowane i włączone do słownika. Proszę Państwa, mamy dzisiaj ósmy, ósmego sierpnia, no i piątek, no i imieniny mamy też. A imieniny ósmego sierpnia obchodzą Emilian i Miron, a także Bonifacja, Cyriak, Cyryl, Dominik, Esmeralda, Jan, Joanna, Largus, Maryn, Maryniusz, Mirona, Niegosław, Niezamysł, Sewer, Smaragd, Sylwiusz, Szmaragd i Wiktor. No, wszyscy, wszystkiego dobrego Państwu solenizantom. I jeszcze może nietypowe święta mamy? Mamy. Międzynarodowy Dzień Kota. <laughs> Bardzo lubię. Wielki Dzień Pszczół mamy i no, Międzynarodowy Dzień Kobiecego Orgazmu. No tak, bardzo lubię też. Przysłowie na dziś: gdy z początku sierpień częste grzmoty miewa, tedy też do końca takąż nutkę śpiewa. No, ładne, ładne. Cycat dnia, Lolita Pi. Szczęście się nie kończy, ono ulega zmianom. Prawda. Nie ulega zmianom natomiast nasza, nasz bącik Kasi i gra półsłówek w nim zawarta dzisiaj płynie prosto od Basi Bocian, prawdziwe nazwisko znane redakcji. Mamy dzisiaj w bąciku Kasi trasę w pyłku. Każdy miewa. Bardzo Państwu dziękuję ślicznie za uwagę. Spotkamy się jutro. Dlaczego nie? Pa.